Cześć wszystkim. Dzisiejszy temat yy, jak zwykle w ulubionej miejscówce moich największych fanów z kuchni, a może z toalety, <laughs> ale dobra kuchnia nie jest zła, dobra kawa to dobra kawa. <laughs> Także, także znowu z kuchni. A, wracam do tematu, temat się przewija gdzieś tam cały czas. Eee, przemocy i w ogóle, że jest B i różne są tam hasła w różnych językach, e, po polsku i po, po, po angielsku, Born Against Violence i inne takie dyrdymały. Dlaczego to wszystko są, e, to wszystko są brednie? E, ano dlatego, że świadczą o głębokim, bardzo głębokim niezrozumienia tematu i braku pojęcia o, o, o zjawisku, o narzędziu, jakim jest przemoc. Narzędziu, tak, to jest bardzo istotne zdanie. Ale zacznijmy od e, początku. Dlaczego tak twierdzę? Dlaczego tak twierdzę? Zawsze, zawsze ci, co mnie znają, wiedzą, że na moje twierdzenia zawsze jest jakiś argument, a nie, że tak, bo tak, bo jestem mistrzem e, globalnego stylu, czy, czy czego innego tam, jakiegoś tam wydumanego czary-mary. Zacznijmy od, od definicji, od definicji przemocy, takiej najbardziej ogólnej. Przemoc jest to wymuszanie na kimś zmiany postępowania, tak? Więc w tym względzie przemoc, tak? Czyli zmuszamy kogoś do czegoś. Więc każde zmuszenie, wymuszenie kogoś do zrobienia czegoś innego niż akurat chce, jest przemocą. Um, więc jeśli się tak przyjrzymy naszemu życiu dowolnej osoby, to duża część naszego życia to przemoc. Wychowanie dzieci, co nieraz powtarzałem, opiera się na przemocy, tak? Tylko jest coś takiego jak przemoc wychowawcza, czyli odpowiedni stopień środka natężenia przymusu adekwatny do sytuacji, tak? Czyli jeśli e, dziecko się nie uczy, spędza czas przy komputerze, już pomijam fakt, że już wcześniej my popełniliśmy błąd i, ta, i, i, i na, nastąpiła ta sytuacja. Natomiast adekwatnym do tego mm, zastosowaniem środka natężenia przymusu jest co? Szlaban na komputer, dopóki nie poprawi ocen. Co robimy? Zmuszamy do zmiany postępowania. Stosujemy przemoc, tak? Eee, natomiast środkiem nieadekwatnym natężenia przymusu, czyli przemocą ze zbyt wysokiego poziomu W, w kontekście tej sytuacji byłoby no, by, by pobicie dzieciaka, tak? Stłuczenie go na, na, na te tak zwane kwaśne jabłko. To jest zupełnie nieadekwatny stopień środków natężenia przymusu, stopień przemocy. Bo też go zmuszamy przecież do zmiany postępowania, tak? No, e, tylko że właśnie nie jest to zbyt, nie jest to zbyt rozsądne zachowanie. E, tak naprawdę na dłuższą metę zbuduje, zbuduje e, awersję e, i do tak zwanego tam powiedzmy wychowawcy, e, i do, i do przedmiotu. I do przedmiotu, także jest to kompletnie nieodpowiednie. Natomiast nawet odpowiednie zachowanie, czyli danie szlabanu, wlepienie jakiejś szlaban na wyjścia, kara w stylu zabieram ci konsolę czy coś, to są wszystko adekwatne, adekwatne rzeczy. Z reguły ludzie, którzy są przeciwko przemocy, z reguły, i to jest, i to jest, to jest reguła, tu, tu, tu można spokojnie przykleić zasadę dziewięćdziesiąt pięć pięć w tych okolicach. Bardzo często się, się różne, różne podziały, różne uogólnienia rozkładają w ten, w ten deseń. Szacuje się, że jest około pięć procent psychopatów w społeczeństwie. Są różne szacunki, gdzieś tam dochodzi do dziesięciu procent. Psychopatów to niekoniecznie od razu morderców. Psychopatów, czyli osób e, e, odstępujących znacząco od norm, od norm naszych norm przede wszystkim etycznych, co nie znaczy, że łamiących nasze, nasze normy, tak? Czyli tutaj między innymi wybitne nieprzejmowanie się opinią innych, bardzo wielu dyrektorów banków, wynalazców i tak dalej, co, co podpada, podpada pod tą, pod tą kategorię, tak? Natomiast co do przemocy, dziewięćdziesiąt pięć procent osób, to jest taki mój szacunek wynikający z, z, z poznania wielu, wielu procesów, zapoznania się z wieloma opracowaniami i doświadczeń własnych. To są osoby wybitnie agresywne, wybitnie przemocowe. One po prostu przemoc definiują jako, jako używanie środków przymusu wobec nich. I nawet nie chodzi o środków przymusu zbyt wysokiego poziomu, tylko e, jeśli zrobimy im to samo, co oni robią nam, czyli oni z reguły wrzeszczą, stosują jakieś zakazy, czują się urażeni e, i z tego tytułu chcą ci czegoś zabraniać. Jeśli ty zrobisz im to samo, to nie, to tu jest ale, ty jesteś przemocowcem, e, jesteś agresywny i tak dalej, a ty robisz to samo, co oni. Często nawet z niższego pułapu startujesz e, i dalej jesteś tym człowiekiem, który stosuje przemoc. I jest te pięć procent ludzi, którzy faktycznie są przeciwko przemocy i jej nie stosują. I jej nie stosują, unikają, znaczy nie stosują. Nie stosują wyższego rzędu, stosują bardzo, bardzo ograniczoną przemoc, graniczącą z, z marginesem błędu gdzieś tam w kontaktach międzyludzkich, no oni są w skrócie identyfikowani jako po prostu takie, i nie mówię o tym, jak ja się do nich odnoszę, tylko żebyśmy mieli pojęcie, o czym jest mowa, takie ofiary losu, tak? Czyli każdy ich wykorzystuje, wchodzi im na głowę i tak dalej, oni tylko spuszczają uszy po sobie i dalej robią to gdzieś tam, do czego są zmuszeni. Tak kończą e, praktykujący antyprzemocowcy. Natomiast większość to są antyprzemocowcy, tylko z metki niepraktykujący, są to ludzie bardzo, bardzo agresywni. E, co też jak widzimy, jak się rozejrzymy, to, to widzimy, tak? Natomiast to jest jeszcze pół biedy. Problem z ludźmi przeciwko przemocy, taki, taki prawdziwy, rodzi się, kiedy mają jakąś tam władzę, jakieś poparcie. To jest jeden, tym się nie będziemy teraz zajmować, bo to są procesy, procesy ogólnospołeczne. Natomiast w ramach naszego bezpieczeństwa, no to problemem, <laughs> jeśli ktoś gada takie głupoty, jak bycie przeciwko przemocy, to jest kiedy uczy ludzi o, o, o samoobronie, może o bezpieczeństwie. Chociaż samo używanie tego stwierdzenia świadczy, że nie ma kompletnie pojęcia o przemocy. Mam pewnie jakąś tam praktykę w przemocy, natomiast nie rozumie zjawiska, nie rozumie tego narzędzia, nie rozumie, że jeśli uczy kogoś e, obrony koniecznej, to uczy go przemocy. Więc jeśli teraz mówi, że jest przeciwko przemocy, że przemoc jest zła, to automatycznie, psychicznie ustawia swoich podopiecznych pod porażkę, bo to jak mam go skopać, to jest przemoc, a przemoc jest zła i jest taki dysonans poznawczy, jest bardzo ciężko się przełamać. I teraz taka osoba, jeśli już się przełamie, to kiedy sytuacja jest bardzo, bardzo późna, bardzo już niebezpieczna, bardzo rozwinięta i kiedy albo im już są bliscy, że tak powiem, dużych obrażeń ciała, albo pękną i doprowadzą do przekroczenia obrony koniecznej i bardzo dużych obrażeń ciała po, po drugiej stronie, może i śmierci. Także tutaj, tutaj wchodzimy w, że tak powiem, w bardzo wysokie stawki, jeśli ktoś jest przeciwko, przeciwko przemocy. Także to jest, to jest niestety bardzo duży problem. Um, Przede wszystkim dla podopiecznych, bo pamiętajcie to, co powtarzałem zawsze, ten instruktor, który wam ciśnie brednie do głowy, ee, chwyta się jakichś populistycznych, popularnych haseł, stosuje je bez, bez zrozumienia kompletnie e, tematu, podpiera się jakimiś rzeczami nie wiem, niezrozumianymi, podpatrzonymi, wyssanymi z palca. On nie będzie w sytuacji, on nie będzie koło was, on nie stanie za wami, on wam nie pomoże. Kiedy sytuacja się wykolei i ten dysonans poznawczy, daj Boże, że wyjdziecie z tego cało, z sytuacji, ale doprowadzi do tego, że przekroczycie obronę konieczną, jego tam nie będzie potem w tej walce po walce, żeby pomóc, żeby powiedzieć, stanąć, tak, to moja wina, tak, to ja przekazałem takie treści, ee, nie wiem, myliłem się, proszę wziąć to jako okoliczność łagodzącą dla tej osoby, to było moje, ewentualnie pociągnąć mnie do odpowiedzialności, to ja popełniłem błąd. Nikt tak nie zrobi, nikt, ani jeden, ani jeden z nich tak nie zrobi. Jest jeden gość, który tak zrobi. Mm, ja, <laughs> dla wszystkich uczestników szkoleń e, moich, jeśli coś im się wykolei, to tylko jedynie za zwrot kosztów, to jest jedyna opłata, jaką będą e, ponosić, służę, e, służę pomocą w rozpatrzeniu sprawy, z rozbiciu jej na atomy, tym, żeby pomóc praworządnym obywatelom, którzy może jakiś ewentualnie błąd popełnili w sytuacji, bo są to trudne sytuacje, żeby im pomóc e, przedstawić sytuację taką, jaką, jaką była naprawdę, pokazać, że oni są dalej praworządnymi obywatelami, e, bronili się, bo musieli, może ewentualnie popełnili jakiś błąd. I jeśli to będzie wina mojego przekazu, to ja również to powiem, bo nieraz, nieraz tak, tak nie robiłem. <laughs> Byłem zmuszony do zmiany swojego zdania, natomiast nigdy w tak poważnych tematach, ponieważ zanim ja Wam coś powiem, zanim ruszę jakiś temat, to on jest rozpracowany, rozbity tak, że przedstawia jakąś sytu- ja, przedstawia jasno sytuację, nie ma możliwości błędu w tym zawartego. Jedyny błąd, jaki jest popełniony, może być popełniony, to w ocenie gdzieś tam sytuacji, dlatego ja się staram jak najdokładniej, dlatego te nagrania często niektórzy narzekają, że są długie, że dziesięć razy o tym samym niby. Tak, dla mnie to też jest któryś raz o tym samym mówione, natomiast w inny sposób, w inny sposób i dla kogoś te e, dziewięć razy, które wcześniej mówiłem o tym samym, nie dotrą, dopiero dziesięć, dziesiąty raz, który jest trochę inaczej powiedziany na innych przykładach, do niego dotrze, jak rozpoznawać sytuację, jakie są realia konfliktu, e, jakie są sygnały wstępnego konfliktu, jakie są sygnały zagrożenia, e, czyli jak czytać to otoczenie. Dlatego na tym się skupiam, bo tutaj jest największa możliwość e, popełnienia błędu, kiedy jesteśmy gdzieś, gdzieś rozkojarzeni, rozkojarzeni, a takie rzeczy musimy wyłapywać gdzieś tam kątem oka, ufać swojej intuicji, a tym lepiej ona będzie działała, im więcej informacji jest wyposażona, tak? A, więc robię co mogę, by przekazać Wam jak najwięcej, jak najwięcej tych, tych informacji. Oczywiście, jeśli chodzi o tą czystą teorię, w zasadzie nic nie trzymam na szkolenia, bo to jest klucz. Chcę, żebyście byli jak najbezpieczniejsi i to wszystko Wam wydaje gdzieś tam na szkoleniach oczywiście, może tam dokładniej wchodzi w szczegóły ze względu na czyjeś pytania i tak dalej. Natomiast z teorii, z teorii yy, nic, nic nie trzymam dla siebie, wszystko jest dla Was, żebyście jak najdokładniej rozumieli, żeby była jak najmniejsza szansa na popełnienie przez Was błędu w trakcie, w trakcie czytania tego otoczenia, w trakcie czytania sytuacji. Natomiast kardynalnym i karygodnym błędem jest stwierdzenie bycia przeciwko przemocy, yy, stwierdzenie, że przemoc jest zła. Jednym z największych błędów yy, wychowawczych jest właśnie to, jednym z największych błędów szkoleniowych jest mówienie, że przemoc jest zła, że jesteśmy przeciwko przemocy, yy, że jesteśmy w dowolnym języku Born Against Violence, że przemoc nie rozwiązuje problemów. Gdyby nie rozwiązywała problemów, to nie byłoby jej aż tyle i mówię tutaj teraz o przemocy wysokiego rzędu, czyli coś, co każdy niezależnie od swoich poglądów rozpozna jako, jako przemoc. Natomiast jeśli chodzi o wychowanie, podałem jeden przykład, znajdziecie sami ich multum, nawet jeśli nie macie dzieci, jeśli macie dzieci, znajdziecie ich jeszcze więcej przykładów, gdzie przemoc faktycznie rozwiązała, rozwiązała jakieś problemy, a już na pewno przemoc rozwiązuje problemy, kiedy ktoś chce Wam zrobić krzywdę. To waszą drogą ratunku jest bycie bardziej zdecydowanym, bardziej wyszkolonym w używaniu tej przemocy. Bo to jest tylko narzędzie, tak jak młotek, jak nieraz mówiłem, młotkiem możecie naprawić komuś schody, z pomocą młotka wybudować komuś dom, a możecie też rozbić mu czaszkę i rozsmarować mózg po ścianie. I to wszystko tym samym narzędziem i to dokładnie jest przemoc. Także jeszcze raz podsumowując <laughs> już wydłużające się nagranie, nie możesz być, znaczy możesz, możesz, natomiast jeśli chcesz być bezpieczny, yy, jeśli chcesz być pewny siebie, pewnie, pe, z pewnością siebie funkcjonować w świecie, nie, wtedy nie możesz być przeciwko przemocy. Nie możesz być, bo to ci utrudni funkcjonowanie, utrudni ci zabezpieczenie siebie, swojej rodziny, utrudni zabezpie- zapewnienie im bezpieczeństwa.
Kluczem jest wiedzieć, jak przemocy używać. Jak jej używać e, bezpiecznie. Nie wpadać w furię. E, trzeba, jak mówi między innymi Uda lub faza, e, faza Orient, która też jest taką kliszą, kalką, ta, tak tylko wrzucana, że pętlę, pętlę decyzyjną zaburzyć i wtedy jesteś do przodu. Tak, natomiast kluczem pętli decyzyjnej, czy ja wolę to nazywać, e, przepraszam, Johna Boyda, spirali decyzyjnej, bo dla mnie to bardziej jest spirala, natomiast pętli decyzyjnej Boyda jest faza Orient, która też nam mówi, co wpływa na nasze osądy. Więc yy, krótko mówiąc, jeśli masz opinię, że ty jesteś samcem alfa, jedynym, największym skurczybykiem na dzielnicy i tak dalej, no to, <laughs> to, to marnie widzę szansę w konfliktach, e, marnie widzę szansę na unikanie konfliktów, będziesz bardzo podatny na ich eskalację, e, będziesz bardzo podatny na niezauważanie dróg wyjścia z sytuacji, tak? Bo co ci ktoś tu będzie e, mówił. Generalnie jest to oznaka braku wiedzy, słabości, a jeśli mówimy o instruktorze, no to e, bardzo, bardzo słabych kompetencji do bycia instruktorem, do uczenia ludzi radzenia sobie pod presją, ponieważ wtedy nie jesteś, sam nie jesteś osobą, która pod tą presją sobie radzi, po prostu pęka, a że pęka trochę dalej niż większość osób, no tak, jest bardziej wytrzymała, natomiast pęka tak czy inaczej, e, wybitna słabość, e, wybitna słabość charakteru, zero dystansu do siebie, także e, negocjacje kryzysowe czy deeskalacja konfliktu w wydaniu takiej osoby to jest po prostu mm, co? Popelina, popelina, czcze frazesy, bo z takim e, typem e, emocjonalnym, z, z takim temperamentem, z takim brakiem opanowania niestety niemożliwa jest deeskalacja konfliktu, niemożliwe są e, negocjacje. I tyle, tyle. Także bardzo uważajcie, uważajcie na takich ludzi, którzy są przeciwko przemocy, e, a zwłaszcza uważajcie na instruktorów, którzy mówią cokolwiek, chociaż e, na boku półgębkiem, że przemoc jest zła, że jest e, przeciw tej mm, e, przemocy. Nie mają pojęcia, o czym e, mówią. Niestety, niestety. Także, moi drodzy, to tyle z ogłoszeń parafialnych. Z ogłoszeń parafialnych, e, co mogę powiedzieć? E, kolejne, kolejne szkolenia, Zerkamy na mój profil facebookowy, na Instagrama. Tam są ogłaszane. Jak zwykle dla uczestników szkoleń dwadzieścia procent zniżki dla, na zakup noży Distance Breaker, mojego projektu, wykonanych przez ekipę Forged Blades, do których kabury robi Centrum Szkoleń Militarno-Bojowych A R i które są wyposażane w kosmetyki, ciężko powiedzieć, preparaty, a może kosmetyki, kosmetyki dla naszych, dla naszych cudeniek, dla waszych cudeniek, preparaty do czyszczenia i konserwacji tychże narzędzi zapewnione przez Rifle C X. Także fenomenalne produkty z oryginalnym teflonem, także można spryskać, nie pozostaje żadna warstwa tłusta, oleista ani co. Także świetnie zabezpieczają, świetnie zabezpieczają wszelkie narzędzia, w tym i oczywiście nasze ulubione noże. Także kochani, to tyle. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.